Witajcie kochani bardzo serdecznie, tym razem z mojej dżungli domowej. Dzisiaj tak króciutko Wam może coś opowiem o tych moich sansewieriach, ale zanim przejdę do tematu, to chcę Wam bardzo serdecznie, ale to serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądacie moje filmy, za to, że subskrybujecie. Także moi drodzy, naprawdę jest Was coraz więcej, za co Wam bardzo, ale to bardzo serdecznie dziękuję. No więc zobaczcie, tutaj te moje sansy. To są te najstarsze, o których ja już kiedyś mówiłam yy, i robiłam o nich filmik, także zachęcam, yy, jak ktoś nie oglądał, żeby sobie obejrzał. Yy, wiecie, u mnie tych filmów yy, na tym moim kanale nie ma jeszcze tak wiele, więc bardzo łatwo będzie sobie znaleźć ten film o tych sansach. Tam wystarczy wpisać Dorota Koniec, sansy i powinno Wam coś wyskoczyć, tak? Jaka właśnie była historia tych, tej, tej mojej sansy, bo to było, wiecie, ta, te wszystkie, które tutaj mam, o te zwykłe tanganiki, może tak Wam powiem. E, może się jeszcze przeciśniemy tutaj. O, to mam wszystko z jednej małej, takiej marnej sadzoneczki. Wiecie, co prawda one mają tutaj już te swoje lata, tak, ale zobaczcie, jakie one są duże. No i co chcę Wam powiedzieć na ich temat, że w tym roku naprawdę w sezonie letnim one nie miały lekko tutaj ze mną, bo ja, jak wiecie, prowadzę ogród z warzywami, głównie pomidory uprawiam. Mam też w tym ogrodzie rośliny egzotyczne, bananowce. Jest tego bardzo, bardzo dużo. Wiecie, może jako ogród, sam ogród nie jest jakiś olbrzymi, ale roślin to naprawdę w nim mam bardzo dużo. To wszystko wymaga kupę czasu, kupę pracy, tak. Zresztą ja to bardzo lubię, taką pracę to <laughs> mogę wykonywać, ale prócz takiej przyjemnej pracy jeszcze jest praca zawodowa, którą w sumie, wiecie, też lubię, ale, ale no <laughs> doby za mało na to wszystko. Dlatego, kochani, te moje sansy w sumie mają się dobrze, jak widzicie. Jest też filmik chyba z przesadzania o tej, tej, bo miałam przesadzać wszystkie, a jak widać yy, przesadziłam tą jedną, tą doniczkę produkcyjną, no już tak zostało, ale zobaczcie, jak ona się właśnie rozrosła. I wiecie, jest też taki powszechny stereotyp, że sans nie przesadzamy w zbyt duże doniczki, za duże. A ja Wam powiem, że o, tu nie naszykowałam sobie tych sadzonek, że ja naprawdę takie, wiecie, yy, No tak jakby tu jedne, z jednym liściem sadzonkę, a może pójdziemy tutaj, tutaj na parapet, to Wam pokażę. Eee, z jednym liściem sadzoneczkę wsadzam, może nie do jakichś olbrzymich doniczek, ale no do takich dosyć sporych. O, nie wiem, czy tu będzie coś widać, bo ciemno. Także zobaczcie. To jest sadzoneczka z jednego listka posadzona. Zobaczcie, jak fajnie ona sobie zagospodarowała miejsce w tej doniczce, czyli puściła e, kłącze jakby na drugą stronę doniczki i już też trzeba ją przesadzić, bo o, już doniczka jest zdeformowana. No ale właśnie, dlaczego one nie miały y, tak lekko ze mną w tym roku y, tego lata? A kochani, dlatego, że po prostu prawie wcale ich nie podlewałam. Nie no, podlewałam, oczywiście, że podlewałam, ale nie na tyle, na ile one potrzebują. E, bo wiecie, jak już to właśnie kiedyś mówiłam w tym filmie, jeżeli e, sansewierie stoją e, na samym parapecie, tak jak u mnie, e, te, o te właśnie duże, stoją przy tym oknie balkonowym e, od strony południowo-zachodniej, więc one potrzebują naprawdę dużo, dużo więcej wody niż te, które stoją gdzieś tam dalej, tak, w bardziej ciemniejszym miejscu. A co za tym idzie? Potrzebują więcej wody, wtedy one szybciej rosną, no bo stoją zwyczajnie w słońcu. I też, wiecie, też panuje taki mit, że sansewierie nie lubią słońca. Lubią i to bardzo, i to bardzo lubią, naprawdę. Ale jeżeli mają dużo słońca, to i potrzebują bardzo dużo wody. Co innego właśnie jak stoją gdzieś w głębi pokoju, wtedy naprawdę musimy bardzo mocno, nawet latem uważać z tym podlewaniem, tak? No i co ja robię, jak one mi tak bardzo mocno przeschną? Po prostu zwyczajnie ładuję je do wanny. Tutaj muszę prosić <laughs> męża o pomoc, bo <laughs> trochę mi ciężko, bo one są dosyć duże. Jeszcze takie suche, wiecie, zaniosę, zaniosę do tej wanny, to nie ma problemu, ale jak już nasiąkną tą wodą, to, to, to potem mam problem z wyciągnięciem, taki to jest ciężar, tak. Także one w tej chwili są bardzo mocno przesuszone. Zaraz Wam pokażę tutaj, że tu po prostu ziemia to pieprz. Zobaczcie. O, po prostu sucho. Nie wiem, kiedy ja podlewałam je ostatnim razem. Nie wiem, chyba z miesiąc temu, wiecie.
Także nawet przy tak rzadkim podlewaniu, to wiecie, to, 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 to nalanie tej wody, to one momentalnie wciągają, bo one naprawdę też potrzebują, no potrzebują tej wody. Jeżeli jeszcze dzień jest tak bardzo długi, także one przeprowadzają dosyć tak intensywnie tą fotosyntezę i wiadomo, że potrzebują wody. Ja tu, słuchajcie, kochani, nie używam żadnych odżywek, jeżeli chodzi o popęd do wzrostu. Tu jest praktycznie sama woda. Od czasu do czasu, ale w zasadzie <laughs> już kilka miesięcy nie używałam naturalnego, naturalnego nawozu, typu po prostu zwyczajny humus, to jest nawóz z dżownic kalifornijskich. Nie używam też do wzrostu właśnie żadnej chemii, tutaj nic nie cuduję. One dostają wodę i prysznic. Zresztą tak jak wszystkie moje kwiaty, wiecie, <laughs> no bo to naprawdę to nie jest, wiecie, tak łatwo to wszystko utrzymać w takiej dobrej kondycji, jeżeli ma się tyle tego wszystkiego. I jak się zorientuję, że po prostu moje kwiaty mają susz, to biegiem idą do wanny, po prostu do wanny, pod prysznic i one wtedy najlepiej się napiją. Ale to też, wiecie, zależy od tego, jaką mamy wilgotność powietrza w domu i tak dalej, i tak dalej. Ja już też kiedyś o tym mówiłam, że też musimy bardzo mocno to uważać, musimy też uważać, o bo właśnie ta była pod prysznicem specjalnie, specjalnie, kochani, żeby Wam pokazać. O, i tutaj w tych środeczkach, w tych stożkach wzrostu gromadzi się woda. I ta woda, tą wodę trzeba wylać. Ja u siebie, słuchajcie, ze swojego doświadczenia nie wylewam tej wody. Ja robię taki prysznic, zostawiam, dlatego że u mnie w domu naprawdę pomimo yy, nawilżacza, pomimo spryskiwania tych wszystkich roślin, jest bardzo suche powietrze i ta woda po prostu sama sobie wyparowuje. Ale to już mówię, to trzeba uważać tutaj, bo już nie jednej osobie yy, <clears throat> w ten sposób yy, zgniły, zwyczajnie zgniły ten sansy. Ale podejrzewam dlatego, że tutaj stała, po prostu jak stała woda, tutaj były bardzo często może podlewane i one po prostu w tym momencie nie dadzą rady, jak mają i od góry mokro i od spodu. Trzeba bardzo właśnie mocno to uważać, natomiast ja to w ogóle, wiecie, tutaj się tym nie przejmuję, bo ja po prostu, tak jak mówię, zabieram je pod prysznic, porządnie je zleję wodą, zleję, postawię i wiecie, i tak jak teraz w okresie zimowym, to i miesiąc w ogóle nie podlewam tych sans. Wiadomo, że jedne potrzebują trochę więcej wody, drugie trochę mniej, tak jak ta. Dzisiaj nie będę się rozwodzić tutaj nad nazwami tych sans, bo tak jak mówię, to Opisywałam je w tamtym filmie. Film, film bodajże jest z zimy, tak, tego roku z zimy, chyba ze stycznia nawet. Także zajrzyjcie sobie. No chyba, że będziecie mieli jakieś pytania, to bardzo proszę, zapraszam. W komentarzach piszcie, co byście chcieli wiedzieć. Ja Wam odpowiem na te Wasze wszystkie pytania, co Was interesuje. Także tak, moi drodzy, tutaj ta właśnie wyjątkowo potrzebuje, słuchajcie, dużo, dużo więcej wody. To jest Sansevieria Moonshine, Moonshine chyba, ojejku, nie pamiętam. Muszę, musiałabym tam zajrzeć w te swoje rozpiski. Także tak. No właśnie, kochani, zdarzył się mały wypadek. Ta moja łobuzica, Tosia, malutka Tosia, maleńka, już nie jest taka maleńka, zwaliła mi właśnie przed chwilą tą palmę. Ale na szczęście nic się nie stało. <laughs> Nic. I tak jest, słuchajcie, w kółko. I tak jest w kółko. Wiecznie jakaś ziemia porozwalana, także ja co przychodzę do domu, mówię, nagram filmik, nie mogę, bo najpierw muszę sprzątać to wszystko. I dzisiaj jakoś tak, wiecie, skorzystałam z okazji, że jeszcze nic nie zdążyła rozwalić. <laughs> Nic nie zdążyła rozwalić, ale już mało brakowało. Także tak, no ale to co ja, co ja w ogóle mówiłam przez, no wzięła mnie, rozproszyła. Także moi drodzy, może w następnym filmie napiszcie mi, jak chcecie, zrobimy sobie taki mały spacerek. Chciałam powiedzieć po moim ogrodzie, w zasadzie to po moim ogrodzie, wiecie. Powiem Wam coś więcej na temat tych moich roślin. Także dzisiaj tak króciutko, bo muszę brać się do pracy. Biorę te wszystkie swoje właśnie duże sansy pod prysznic. Dostaną teraz kąpiel, porządnie się namoczą, postoją tak, wiecie, z godzinę w dwie w tej wannie. Napiją się i z powrotem, no i przy okazji umyją, tak? <laughs> I z powrotem powędrują na swoje miejsca, bo ja też się tutaj zestawiłam y, z tego schodka balkonowego, żeby Wam właśnie y, lepiej je pokazać. Także tyle na dzisiaj, moi drodzy. Y, Zapraszam serdecznie na następny film. No i powiedzcie, co byście chcieli wiedzieć, wiecie, mi łatwiej będzie, mm, mi łatwiej będzie po prostu yy, nagrywać, nagrywać dla Was filmy. Także do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego. Pa, pa!